Planowanie emerytury w dzisiejszych czasach jest dosyć skomplikowanym i złożonym procesem, dlatego coraz częściej korzystamy z profesjonalnej pomocy. I wybierając specjalistę finansowego, warto rozważyć kilka ważnych czynników i na tej podstawie podjąć decyzję. Przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę na zaufanie i uczciwość. Powierzając komuś nasze finanse, chcemy mieć pewność, że będą one w dobrych rękach. Zawsze zadawajmy dużo pytań, bo dzięki uzyskanym odpowiedziom możemy przekonać się, jak dany doradca dba o swoich klientów, no i czy możemy mu zaufać. Pomoże też w tym weryfikacja jego doświadczenia i kompetencji, dzięki czemu możemy uzyskać dobry obraz pracy doradcy i jego kwalifikacji. Warto też zwrócić uwagę, czy pracuje on w oparciu o tak zwane fiduciary duty. Zgodnie z fiduciary duty eksperci finansowi mają obowiązek prawny działać w najlepszym interesie klienta, a nie w swoim własnym. Dlatego taki doradca, zanim udzieli jakiejkolwiek porady, jest zobowiązany, aby starannie przeanalizować główne cele i założenia swojego klienta, no a także jego tolerancję na ryzyko. Dopiero wówczas w oparciu o te informacje może polecić pewne rozwiązania, które będą korzystne dla klienta pod względem podatkowym i inwestycyjnym. Bardzo ważna jest również analiza i ocena oferowanych przez niego produktów i opcji inwestycyjnych, a także czy będą one dla nas najkorzystniejsze, czy to będą dla nas najkorzystniejsze rozwiązania. Istotne jest też, aby zawsze rozumieć, w jaki sposób będziemy płacić za usługi i jak to może wpłynąć na otrzymywane porady. Dobrzy doradcy planują swoje wynagrodzenie tak, aby zminimalizować konflikty interesów dla swoich klientów i zawsze ujawniają, w jaki sposób otrzymują wynagrodzenie. Zapraszamy do naszej firmy, oferujemy bezpłatne konsultacje jako niezależni doradcy finansowi. Działamy właśnie w oparciu o fiduciary duty, czyli zawsze dbamy o najlepszy interes naszych klientów, współpracujemy z wieloma różnymi firmami, no i mamy do dyspozycji dużo większy wachlarz strategii i produktów finansowych niż takie instytucje jak banki czy unie kredytowe. I dzięki temu możemy zaoferować optymalne rozwiązania inwestycyjne i dopasować je do indywidualnych potrzeb naszego klienta. I warto tu podkreślić, że obecnie dysponujemy produktami, które są odporne na wahania giełdowe lub w znacznym stopniu minimalizują te straty rynkowe. Jednym z takich narzędzi finansowych są annuities, cieszące się ostatnio sporą popularnością. I firmy ubezpieczeniowe oferują obecnie bardzo atrakcyjne oprocentowania, nie mówiąc już o dodatkowych korzyściach jak jednorazowe bonusy w wysokości od piętnastu do osiemnastu procent, czy możliwość pokrycia kosztów opieki długoterminowej w przyszłości.
Możemy na przykład dostać stały procent na poziomie około sześciu procent przy tylko krótkim, kilkuletnim kontrakcie. Jest, więc jest to bardzo korzystna oferta w porównaniu do C Ds w banku, zaznaczając, że tego rodzaju inwestycje nie mają żadnego ryzyka giełdowego i procent jest gwarantowany. Dodatkowo oferujemy produkty finansowe, które, dzięki którym możemy w pełni uczestniczyć w zyskach giełdowych bez żadnych ograniczeń i jednocześnie w znacznym stopniu ograniczać ryzyko i potencjalne straty. I dzięki temu mamy duży potencjał wzrostu i spokój ducha w przypadku jakichś większych spadków giełdowych. I aby umówić się na bezpłatne spotkanie, proszę dzwonić do naszego biura osiem cztery siedem trzysta dwanaście trzy cztery pięć cztery lub skontaktować się z nami na Facebook, na naszej stronie Zaplanuj Finanse. Zachęcamy również do śledzenia naszego bloga na YouTube pod tytułem Zaplanuj Finanse, gdzie na bieżąco śledzimy, gdzie na bieżąco dzielimy się wszelkimi możliwościami i ciekawostkami ze świata finansów.